Idealny ryż do sushi lepszy niż w suszarniach? Za chwilę zobaczycie, że to nie tylko możliwe, ale i całkiem proste. Najchętniej powiedziałbym, użyjcie ryżowaru i zróbcie idealny ryż za każdym razem. Ale dzisiaj wybieramy trudniejszą drogę i będziemy używać zwykłego garnka. Dobry ryż. Krótkie ziarno, najlepiej kosihikari z Niigaty, ale może być też kosihikari z Wietnamu. Bez problemu do dostania przez internet. Dobry garnek. Grube dno, solidna przykrywka. Ja będę używał żeliwnego, który długo trzyma ciepło. Dobra woda. Przede wszystkim smaczna i miękka. Jeśli wasza kranowa nie smakuje najlepiej, użyjcie po prostu wody butelkowanej, ale nie mineralnej, tylko źródlanej. Woda mineralna przez wysoką zawartość jonów wapnia i magnezu będzie wodą twardą, która średnio nadaje się do ryżu do sushi. Dobry ocet. Ja preferuję japońskie octy i dzisiaj użyjemy octu Mizakan, którego jedynym składnikiem jest ryż, bez dodatku alkoholu. Możecie go zastąpić zwykłym octem ryżowym, ale jeśli uda Wam się zdobyć ciemniejsze japońskie octy, zdecydowanie warto. Cukier i sól w odpowiednich proporcjach. Ocet, cukier, sól pięć do dwóch do jednego. Przede wszystkim nie powinno być za słodko, a to niestety jest bolączka w większości polskich suszarni. Wlewamy wodę, żeby przykryła cały ryż i zaczynamy polerowanie. Zobaczcie na kolor tej wody. Póki jest taka mętna, musimy powtórzyć to płukanie minimum dwa lub trzy razy, aż stanie się krystalicznie przezroczysta. Drugie płukanie. Tamtej wody nie wylewajcie, przyda się na przykład do podlania roślin. Ja potrzebowałem trzech płukań, ale wy musicie przetestować to samemu, bo każdy ryż jest inny. Po wypolerowaniu zalewamy ryż wodą i zostawiamy go w takiej formie do namaczania na około pół godziny. Dzięki namaczaniu ryż nie stanie się rozmiękły na zewnątrz, a twardy w środku, dlatego jest to bardzo ważna część tego procesu. Po trzydziestu minutach ryż powinien zmienić barwę z takiej przezroczysto-perłowej na mleczno-białą. Zobaczcie. Namoczony ryż ląduje w garnku. Wlewamy odmierzoną wodę. Dbamy o to, żeby całość ryżu była dokładnie przykryta wodą. Na razie jeszcze nie przykrywamy, ale ustawmy sobie palnik na maksimum. I dopiero w momencie, jak ta woda zacznie się gotować, zamkniemy przykrywkę, zmniejszymy palnik na minimum i pozwolimy temu ryżowi gotować się przez około piętnaście minut. Widzicie, że woda zaczyna bulgotać, to znak, że powinniśmy zamknąć przykrywkę I zmniejszyć ogień. Niech powoli gotuje się przez następne piętnaście minut. Po tym czasie możemy wyłączyć gaz, ale absolutnie nie zdejmujemy przykrywki. Przez następne dziesięć minut ten ryż będzie gotował się na parze, ale już bez ognia. W tym czasie możemy przygotować zalewę, dodając do octu cały cukier i sól i dokładnie wymieszać. Jeśli macie problem z wymieszaniem tak gęstego roztworu, możecie zagotować to w rondelku albo podgrzać w mikrofalówce. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Wow, jest przepiękny. Zresztą sami zobaczcie. Ryż z garnka wyciągamy specjalną łyżką, ale jeśli takiej nie macie, spokojnie możecie użyć silikonowej szpatułki. Zobaczcie, nic nie przywarło, idealnie. Teraz musimy pracować szybko, bo zalewę dodajemy do ryżu, kiedy jest on bardzo gorący. Na razie równomiernie dodajemy około połowę tej zalewy. Mieszamy. Robimy to bardzo dynamicznie, ale też delikatnie, żeby nie zniszczyć ziaren. Dobrze, reszta, tylko jeszcze ułóżmy. Jest już całej zalewy. Mieszamy i tniemy. Bardzo ważne, żeby bardzo dokładnie wymieszać zalewę i dzięki poprzedniemu etapowi polerowania ta zalewa idealnie wchłonie się w ryż. Zobaczcie, tu nie ma mowy o rozciapcianym, klejącym się ryżu. Idealna separacja ziaren. Pięknie to wygląda. Taki ryż należy teraz szybko schłodzić. Możecie użyć suszarki w trybie zimnym, możecie użyć mały wentylator albo tak jak ja deskę do krojenia lub wachlarz japoński, jeśli macie takie narzędzia w domu. Taki ryż po schłodzeniu przekładamy do wyższego pojemnika i w zasadzie jest gotowy do podania. Ale może najpierw go spróbujmy. Przepyszny, idealny. Najczęstsze błędy? Za duży ogień i pominięcie namaczania ryżu. Efekt? Ryż rozmiękły na zewnątrz i twardy w środku. Dużo cukru lub gotowe zalewy. Uzyskamy słodki ryż, który potem musimy utopić w sosie sojowym. Naprawdę nie tędy droga. Niewypłukanie ryżu. Taki ryż będzie bardzo gąbczasty, śluzowaty, będzie się kleił. Naprawdę nie polecam. Rozgotowany ryż. Jeśli dacie za dużo wody, zrobi się miękki, a po dodaniu zalewy wyjdzie z niego paćka. Nic przyjemnego, a separacja ziaren jest naprawdę kluczowa. Za mało wody. Jeśli macie garnek z taką lekką przykrywką z dziurką, nie wytworzy się tam nadciśnienie, a część tej pary wodnej ucieknie. Dlatego jeśli używacie takiej przykrywki, dajcie dziesięć, a nawet dwadzieścia procent więcej wody w porównaniu do tego, co podałem w przepisie.
Tutaj powinien być rant, dlaczego sushi masterzy w Polsce często przygotowują ryż rozgotowany, zbyt słodki albo twardy. Ale nie będę się pastwił, bo chyba mam i tak wystarczająco zbyt wielu wrogów w tym środowisku. Pokażę Wam za to, jak szybko skręcić ulubione rolki moich dzieci, czyli salmon avocado uramaki. Jeśli chcecie pełne wideo, jak przygotować takie rolki od A do Z, dajcie znać w komentarzach. Ja zaproszę wtedy zaufanego sushi szefa, który zdradzi nam wszystkie swoje sztuczki i triki. Do następnego.